Wi, obudź się.
Przecież nie śpię.
Dzwoniła Jałem. Mamy to. Kreskówka zadziałała i zaczął śnić.
Masz braindance?
Tutaj. Wepnij to i połącz się z komputerem. Chcę mieć podgląd na monitorze.
Szybka ta twoja pani doktor. Nieźle.
Co się z tobą dzieje, Anthony? Hmm? Wiesz, że będę musiał to zgłosić. A to nie jest normalne, Anthony. Zabiłeś Leja Moro i
Był chory. Ciągle się chował w pancerzu. Nie jadł. Chciałem mu tylko pomóc.
Wstrzykując somatotropinę? Oszalałeś? Czy to jest coś, czego uczył cię twój ojciec? Przygarnęli cię dobrzy ludzie, zaufali ci. A ty jak im odpłacasz? Ci rozumiem, ale... Ale to cię nie usprawiedliwia.
Pierdol się.
Coś ty powiedział? Dosyć tego. Dyrektor dowie się o wszystkim. Twoi nowi rodzice również. Widzę, że jaki ojciec, taki syn.
Ani słowa o moim ojcu!
Tak, gówniarzu, wiem o wszystkim. Wasza farma padła, więc twój stary strzelił sobie w łeb.
Zamknij się! Zamknij pysk! Nie masz prawa mówić o moim ojcu, śmieciu! Nie masz prawa! Nie masz prawa! Był zbyt słaby! Ja tylko chciałem pomóc!
Okej.
Cofnęliśmy się do czasów szkolnych Harrisa.
Eee, do tyłu. I mamy tylko kilka tych. Jesteśmy za daleko. Um. A, tu jest.
Kojarzę tę strzelaninę w szkole. Omawialiśmy ją w akademii. Czekaj, sprawdzę, która to była szkoła. Laguna Bend. Niestety w latach pięćdziesiątych zalali ją razem z całym miasteczkiem. Ale przynajmniej wiemy, w jakiej okolicy mieszkał Harris.
Okej, chyba wiemy już wszystko.
Hmm.
Mhm. Czekaj, jeszcze jest jedna ważna rzecz.
Trofeum z dwa tysiące czterdziestego drugiego za pierwsze miejsce w międzyszkolnych zawodach zapaśniczych.
No. Teraz mamy wszystko.
Tony! Gdzie ty znowu polazłeś? Chodź tutaj!
Idę!
Tony! Do mnie!
Tak, tato.
Czy ty o czymś nie zapomniałeś? Mówię do ciebie!
Nie wiem.
Poziom choliny i metioniny. Co widzisz?
Mm, za niski?
Miałeś sprawdzić przed pójściem do szkoły. Masz mi coś do powiedzenia? Ta krowa umrze przez ciebie. Zabijesz ją tak, jak zabiłeś matkę.
Uuu.
Przepraszam.
Wzorowy ojciec.
Nie przepraszaj, tylko podkręć jej hormony.
Dobra. Mamy rzeczy do analizy. Eee, e, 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 e.
Bez szans na identyfikację. Młody był tresowany przez ojca.
E, dobra, cofnijmy trochę. Od razu weźmy się za to.
Harris wygląda tu na jeszcze młodszego.
Bitch, slap, slap, slap. O, co my tu mamy?
Wygląda na komputer do sprawdzania funkcji życiowych bydła.
I mam jeszcze jedną rzecz do sprawdzenia najwyraźniej. I jest to tu. Daj mi lizać tę krowę.
Widzisz? Ta krowa jest chora, jak cała reszta.
Po czym to poznał?
Znowu polazłeś, chodź tutaj!
Przejdźmy tutaj do przodu. Czekaj, czekaj, czekaj.
Wtryski, którymi podawano leki dla krów. Ludzie jedli mięso nafaszerowane tym gównem.
Przecież jej tak nie zostawia.
Kolejne coś.
Suplementy w tej paszy miały utrzymywać bydło w dobrym zdrowiu.
Pół dnia próbowałem wyłączyć to gówno.
Teraz tu jest coś, co nie wiem, czy z bugiem, czy feature. Trzeba, że to właśnie. To. Duch matki czy kigrzyb?
O, jest nasza kreskówka. Dzieciak musiał ją naprawdę lubić.
Okej, chyba wiemy już wszystko.
To chyba to miejsce, Wi. Nowsze wspomnienie, to jego kryjówka.
What? Ta kamera trochę przegięła. Widzi mnie, jak oglądam Braindance.
Hmm, jakieś przewody. Jest zegar. Godzina przed północą. Wygląda na to, że Piotruś Pan zrobił z tej farmy małą fortecę.
Paliwo. Pewnie na jakiś czas zrobili tu warsztat samochodowy czy coś.
Skanujemy dalej. I mamy też źródło dźwięku. Ale po pierwsze...
Pierdolę. Trzyma porwanych chłopaków jak krowy. Ej, słyszysz to, co ja?
Śmieciarka daje sygnał do wyładunku. To znaczy, że niedaleko jest wysypisko.
Ta maszyna kontroluje podawanie jakichś stymulantów i hormonów.
Patrz, kolejny.
Stempel atestu jednostki pożarniczej. Rejon południe. Świetnie.
A, coś przegapiłem. Eee, gdzie to... A, tutaj.
Nigdzie nie widzę Randiego.
Masz to przypomnienie sprzed tego, jak go porwał. O.
Ten komputer jest podłączony do boksów. Gdzieś musi być inny komputer, do którego Harris podłączył miny i wieżyczki.
Hmm.
Sygnatura modelu farmy wskazuje na Petrochem.
No i gdzie ty idziesz, Mike?
Hej, to te wieże świetlne. Promowały wtedy nowy album Askrax. Co godzinę miały inny kolor.
To już chyba wszystko.
No nie wiem, River. Rozejrzyjmy się jeszcze.
<clears throat> Czemu nie mogę...
Jak uważasz?
Nie mogę tego puścić dalej. Jest tylko za.
Jestem pewien, że to już wszystko, Vi.
Dobra, pewnie masz rację. Dobra, River. To co właściwie mamy?
Wiemy, że Harris wciąż mieszka w okolicy starej szkoły, dziś już zalanej. Z farmy widać miasto i wieże świetlne. To jakieś kilka mil od zabudowań. Wiemy, że w pobliżu farmy jest wysypisko. Kod nadania gry, którą Randy dostał od Harrisa, wskazuje na Badlandy. I P komputera Piotrusia Pana to rejon okolic Night City. W promieniu najwyżej kilkunastu mil. Wieże świetlne promowały album Askrax, zmieniając kolory w stałym rytmie. A że znamy godzinę?
Jedenasta wieczorem.
Tak, czyli farma leży na wschód od miasta, a dokładniej południowy wschód. Stempel atestu jednostki pożarniczej to rejon południe. Wiemy, że model farmy wyprodukował Petrochem, więc reszta odpada. To daje nam tylko jeden wynik. To musi być farma Edgewood.
Więc? Udało się?
Mam nadzieję, że się nie pomyliłem. Wi, jedziemy.
Udanie się do samochodu akurat mogli spokojnie przewinąć. Albo mógł się do niego pobiec, czy coś. Ale pogoda wyborna. Szkoda, że światło się nie wyłącza i włącza, kiedy się otwiera lub zamyka drzwi.
Ja pierdolę, Vi. Oby się udało.
Nie myśl o tym, bo zwariujesz. Skup się na drodze.
Łatwo powiedzieć, Vi. To mój siostrzeniec tam czeka.
Znajdziemy go, River.
Tak, kurwa. Gdybym wiedział wcześniej, co go gryzie.
To nie twoja wina.
Jestem jego wujem, Vi. Nie było mnie przy nim. Kurwa! Trzymaj się, Randy. Błagam. Trzymaj się, Vi.
Jesteśmy na miejscu.
River, to jest ta farma! Udało się!
Wiem. Teraz do obory, szybko.
Okej, pierwsze co musimy zrobić, to wyłączyć ciebie. I ciebie. Pok, pok. Tu niestety niczego ciekawego nie ma. Raz i dwa i to okradnę później. Teraz trzeba znaleźć zejście do podziemia. I teraz gdzieś tutaj powinno być zejście w dół. Wow! Eee, chyba z zewnątrz się tutaj właziło, ale głowy nie dam. Ech.
Po sprawie. Jak tu się, tam się właziło do podziemia? Wiem, że można po prostu wskoczyć sobie do budynku tędy. Kucnij, wi.
To musi być tutaj. Trzeba się tylko dobrze rozejrzeć.
Mhm. Okej, to jest to wszystko. I w sieci nie ma co grzebać. Okej. Hmm. O.
Z tej ściany sterczą kable, V. Gdzieś tu musi być przełącznik.
Czy to coś namierzyłem? Tak jest. Eee, jest.
Spróbuj wyłączyć te zabezpieczenia.
Dobra, dobra. U, co my tu mamy? Tinkerbell. Mhm. Mhm. I tam wszystko to samo. Okej. Wyłączyłem wszystko. I możemy wyjść. Czemu nie po prostu wejść frontem?
Cholera. Zamknięte na amen. Poszukajmy innej drogi.
No, skoro tak mówisz. Wyłączyłem wszystkie miny z tego, co widziałem. O, chyba nie wyłączyłem. Dobra, nieważne. E, dobra, nie, tutaj coś się zdecydowanie spieprzyło. Tak lepiej. Mógłbym się zbagować tam na górze, nie chcę tego robić teraz.
Tutaj, River, szybko!
To co, po prostu banzai na dół?
Ja pierdol.
A.
Dla niego już za późno.
To tutaj!
Żyjesz.
Randy!
To dobrze. W- wytrzymaj jeszcze trochę.
Żyję. Zdążyliśmy. Vi, wyłącz tę cholerną maszynę, inaczej nie odłączę Randiego. Randy, nie. dziesięć pięćdziesiąt dwa, powtarzam, dziesięć pięćdziesiąt dwa na farmie na południe od miasta. Tak, kurwa, przyślijcie skład! Tak, przesyłam namiary na lokację. Nie, co najmniej kilka osób. Pośpieszcie się. Aha, uwaga na automatyczny system obrony na miejscu. Bądźcie ostrożni. Szybko.
Czy mogę?
Trzeba to wyłączyć.
Nie, nie mogę dodać broni. Chciałem rozpieprzyć na ekran. No cóż.
Dobra, wszyscy odłączeni.
Sprawdź pozostałych, może też żyją.
Dobra.
Okej. Mm.
Żyję. Hej, spokojnie, już nic ci nie grozi. Nie żyję już od paru dni.
Vi, pomóż mi z Randym.
Mhm. Moment.
Już, nie bój się, pomożemy ci. Jesteś odwodniony, ale wszystko będzie dobrze.
Vi, pomóż mi z Randym.
Już, już. Got him.
River, udało nam się.
Tak, udało nam się. Ale nie zostawię tak tego. Za to, co zrobił. Nie odpuszczę temu skurwielowi.
Co chcesz zrobić? Zabijesz go?
Właśnie tak. Uduszę go gołymi rękami. Ten chory pojeb musi umrzeć.
No i tak już nikomu nie zrobi krzywdy. No dobra.
Nie, River. Razem zajebiemy tego śmiecia.
Doceniam ofertę, V. Ale to już sprawa między mną a Harrisem. Skorzystam z zamieszania i dorwę go po swojemu.
Na pewno nie chcesz pomocy? Złapią cię.
Nie złapią. Jestem... Byłem gliniarzem, pamiętasz? Zatrę za sobą wszystkie ślady.
No dobra.
Pamiętaj, że wystarczy jedno słowo. Zawsze możesz na mnie liczyć.
Na razie potrzebuję trochę czasu w samotności, ale będę pamiętał.
Hej, zaraz odlatujemy. Zabierasz się z nami?
Dzięki, V. Naprawdę. Bez ciebie nie dałbym sobie rady.
Nie ma sprawy. Dzwoń do mnie, gdybyś zmienił zdanie. Albo jakbyś chciał po prostu pogadać.
No, niestety też nie można się nimi, z nimi zebrać. Miło by się przelecieć A V-ką po takim czasie przerwy.
Biedni chłopcy. Widziałeś kiedyś coś takiego?
Osiem lat służby i pierwszy raz. Przejebany.
Yeah. O! Nie wyłączyli tych min. No dobra. Okradnę to i pomyślę, co robić dalej.